Witam Was serdecznie, kochani, na materiale o pełni w znaku Lwa. Pełnia będzie miała miejsce dwudziestego piątego stycznia, to jest pierwsza pełnia w tym roku. E, widzimy już tutaj, że słoneczko dwudziestego przeszło do znaku Wodnika, mamy już erę Wodnika. dwudziestego pierwszego podążył Pluton, znajduje się już w Wodniku. I pełnia y, oczywiście odbywa się zawsze w opozycji do słoneczka, tak? Czyli odbija światło słońca. Co ta pełnia ma nam do przekazania? Oczywiście pełnia pokaże y, prawdę o nas samych. Lew, tak? I mm, lew rządzi domem piątym. I teraz zobaczmy, tutaj mamy wodnika w domu piątym, czyli ta pełnia odbywa się w domu piątym, a księżyc jest w opozycyjnym znaku właśnie lwa, gdzie lew to powinien właśnie być w domu piątym. I samo to pokazuje już nam, że no, słoneczko w wodniku w ogóle jest na, w upadku, tak? Słońce jest przy, w koniunkcji przy samym Plutonie. Pluton, transformując tutaj wodnika, oczywiście znak wodnika, ta transformacja, wiemy, że Pluton zawsze transformuje przez śmierć, tak? Coś jak tracimy, dopiero później nachodzi, zachodzi transformacja. Może to nie dotyczy aż fizycznej śmierci nas wszystkich. Oczywiście na pewno nie teraz jeszcze. Natomiast ta pełnia mówi o tym, że jedno musi umrzeć, tak? Czyli ta era ryb, ona już musi umrzeć. Ten archetyp tutaj koziorożca, który się skończył, to już wszystko musimy pozostawić za sobą i rodzi się to nowe. Rodzi się, ponieważ to jest piąty dom, czyli tutaj y, dzieci, czyli dzieci rodzimy, rodzą się, my się urodziliśmy. I to nowe właśnie będzie budowane mm, przez, y, przez to, że ktoś umiera śmiercią naturalną, tak?
I tutaj y, chciałabym powiedzieć, że słoneczko akurat, y, pomimo to, że w znaku wodnika znajduje się w upadku, y, to pozytywne jest to, że jest to dwada barana, w dwadzie barana, czyli bardzo dobre miejsce zajmuje, tak? Natomiast księżyc znajduje się w dwadzie wagi. I podczas tej pełni widzimy, że mamy kwadraturę do Jowisza. Jowisz znajdujący się w byku. I teraz tak, jeśli Jowisz jest ekspansją, tak? I on tworzy kwadraturę do świateł, czyli i do pełni, i do słońca, czyli tutaj ta kwadratura mówi o tym, jak my, czyli obraz nasz, podchodzimy do wartości. I tutaj Jung pięknie to nazwał, że rzecz nabiera wartości wtedy, kiedy jak my zaczynamy to widzieć, tak? Bo sama rzecz nie ma wartości, tylko po prostu przez to, jak my ją odbieramy, to ona w tym sensie nabiera wartości. I <clears throat> właśnie Jung, ten filozof, który pracował nad tą nieświadomością zbiorową ludzi, sam był zodiakalnym lwem, czyli opozycyjny znak wodnik, dokonał ogromnych odkryć, odegrał bardzo ważną rolę swoimi odkryciami, gdzie jego odkrycia są praktykowane w psychologii, w psychiatrii, w filozofii, w fizyce kwantowej. I właśnie ten filozof, on fajnie powiedział o to, że rzecz nabiera sensu, jak my ją po prostu widzimy. I właśnie tutaj ta kwadratura, jeśli na przykład byk, posiadanie, tak? Byk lubi posiadać, lubi mieć, dobrze zjeść. I teraz, jeśli my na przykład, przykładowo, <clears throat> potrzebujemy co miesiąc nowej komórki, co roku nowego samochodu. Jeśli to będzie naszą wartością, to wiadomo, że tą ziemię eksploatujemy, tak? Czyli wyniszczamy.
I ta pełnia jest takim właśnie preludium koniunkcji Jowisza z Uranem, który będzie miało miejsce dwudziestego pierwszego kwietnia. I wiele astrologów to uważa za taki przyjemny aspekt. Ja natomiast nie, ponieważ ja uważam, że Uran w byku tutaj wszystko burzy to, co jest zbyteczne. I jeśli Uran burzy i Jowisz dotknie tego Urana, czyli to spotęguje, tak? Czyli tutaj ta koniunkcja w kwietniu i zobaczcie, to będzie okres byka, słoneczko już będzie w byku i słoneczko będzie robiło kwadraturę do Plutona. I znów będziemy mieli to pokazane. Że te nasze wartości muszą się zmienić, to nasze podejście, ta nasza świadomość wszystkich musi się zmienić do tego, do tych wartości. I podam taki przykład, na przykład teraz jest taki bardzo modny kierunek do Emiratów Arabskich na te wyspy palmowe, tak? I przy budowie tych wysp, to są sztuczne wyspy, oczywiście zbudował je człowiek i tam natura palca nie dołożyła i one są budowane na piasku. Czyli one same w sobie nie mają stałej wartości, tak? I ja nie mówię, że po prostu, ale wystarczy jedna jakaś tam katastrofa żywiołowa i może być za, po prostu w, w jednej chwili zalanie tych wysp czy zniszczenie i po prostu ich już nie będzie, tak? Natomiast zobaczcie, skoro wodnik jest odkrywczy, gdzie za czasów wodników została odkryta kolej, światło, gdzie nam to wszystko służy, żebyśmy my zwrócili właśnie uwagę na to, co jest dla nas wartością, tak? Czyli to wszystko, co się będzie teraz tworzyło w znaku wodnika. Co prawda to nie jest znów w wodniku, tylko pełnia, pełnia we lwie, ale właśnie tutaj my musimy dostrzec prawdę o, sobie, o nas samych, jak my widzimy wartości najważniejsze w życiu. I Choć sam Jung, który pracował nad swoimi odkryciami, nad wizjami, ze snami, jemu to zajęło szesnaście lat. I za jego życia to się spotkało z wielką niechęcią, tak? Dopiero, zobaczcie, po jego śmierci zostało to praktykowane i wiadomo, że no, bardziej to Zachód praktykował wcześniej, ale teraz jest to wykorzystywane właśnie w astrologii, te jego odkrycia, w psychologii, we wszystkim. Czyli tutaj nawet jest pokazane właśnie, że ten odkrywca, tych, może się to spotkać właśnie z czymś takim, że dopiero on będzie doceniony po śmierci, tak? I przeważnie tak jest, czy to malarze, czy wielcy filozofowie, to oni po prostu dopiero po śmierci są odkrywani. I tak tutaj też pokazuje nam ta era Wodnika. No wiadomo, że to nie będzie trwało przez całą erę Wodnika, ale na przykład przez te dwadzieścia lat, tak, gdzie ten Pluton będzie w Wodniku. I tutaj ci twórcy na przykład będą tworzyć przez ileś tam lat, a dopiero na przykład po ich śmierci dopiero to będzie aktywowane, praktykowane, bo na przykład ktoś się może z tym nie zgadzać. Ale sama pełnia jest o tym właśnie, jak my podchodzimy do wartości. I tutaj, wracając do tej <clears throat> koniunkcji, która będzie miała miejsce dwudziestego pierwszego kwietnia, to Jowisz, no niby jest planetą beneficzną, no nie niby, tylko jest, ale ja tutaj bardziej bym zwróciła uwagę na to, że tu w jaki sposób Ziemia się będzie chroniła, tak? To nie my, tylko po prostu Ziemia i po prostu to Ziemia tutaj, planeta będzie miała najwięcej do powiedzenia. Także dla nas jednostek to jest nieważne to, co my sądzimy. Tylko Ziemia zrobi po prostu tak, żeby siebie ochronić. No, rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w ogóle jest pod takim właśnie dużym znakiem zapytania, <clears throat> jeśli chodzi o te anomalia pogodowe. I Jowisz w koniunkcji z Uranem na pewno to spotęguje. Także tutaj sami widzimy teraz, co się dzieje i na pewno też to będzie bardziej spotęgowane w tym roku.
Także tutaj ten odzew natury na pewno będzie. Takim przesłaniem tej pełni jest również ten ascendent w Pannie, ponieważ ten ascendent w Pannie, Merkury tutaj też jest w dwadzie Bliźniąt, w Koziorożcu, czyli władca Panny. I drugi władca Panny, czyli tutaj ta Ceres, która znajduje się w Strzelcu, czyli to działanie Panny, czyli Panna szósty dom, tak? Czyli to życie codzienne. To, jak my podchodzimy do pracy, do codziennych zużywania energii, czy po prostu w ogóle codzienne czynności. To tutaj jest też pokazane, że to wszystko, jak my do tego podchodzimy w tym dniu codziennym, musimy brać pod uwagę cały kolektyw, tak? Czyli inni ryby. Natomiast ta Ceres tutaj, druga władczyni Panny w Skorpionie, w Strzelcu, przepraszam, ona też tutaj, skoro to jest planeta takich zbiorów, tutaj mówi, że ta filozofia też musi mieć takie wartościowe działania, tak? Czyli pochodzić, pochodzić od naszego twórczego takiego działania. Mars znajdujący się w Koziorożcu jest w kwadraturze również do węzłów księżycowych. Mars jest władcą północnego węzła w znaku Barana. I właśnie pokazuje to, ta kwadratura do tych węzłów, że te nasze wartości, to co my mamy w sobie, jest najważniejsze, tak? I tutaj też musimy je odkryć, czyli te działania nasze, jak my do tego podchodzimy, to od nas, od każdej indywidualnej osoby to zależy, jak my działamy.
No i oczywiście planety osobiste w znaku Koziorożca mówią o tym, że to będzie bardzo powolne, że nieraz się zsuniemy, dążąc do tych zmian. W ogóle znaki stałe też mówią o bardzo powolnych przewrotach, zanim to nowe coś będzie stworzone. I na przykład jeśli tu się będą pojawiały te nowości, to jak my do tego będziemy podchodzili, tak? Żebyśmy umieli wychwycić intuicyjnie przez serce tego lwa właśnie to, co jest tworzone, żeby było naprawdę wartością dla całego ogółu, dla całego społeczeństwa. Oczywiście Jowisz, który przejdzie już w maju do znaku Bliźniąt, tutaj będzie pokazywał, że kierunek wszystkich działań będzie tutaj na pewno nakierunkowany na takie krótkie odległości, tak? Czyli na pewno już nie będzie tych dostaw takich, że z, z końca świata do nas przybywają różne zasoby. To na pewno będzie w jakiś sposób ograniczone, bo Jowisz w Bliźniętach to są, ale bardzo krótkie podróże. Tutaj będziemy działali w sąsiedztwie, w naszej okolicy. Bardzo ważne będą relacje. Później tutaj przejdzie Uran, tak? Władca właśnie wodnika. Też będzie tutaj mówił o tym, że będziemy się cały czas doksztalać, dokształcać, przepraszam. Czyli po prostu ta era wodnika, ona nam będzie pokazywana przez ten tranzyt Urana przez każdy znak, tak? Czyli po byku, gdzie źle się czuje, gdzie wszystko zburzył, co było i zburzy, bo to pokaże ta koniunkcja z Jowiszem, to tutaj właśnie będziemy zabiegali o, o tych takich najbliższych, sąsiedztwo, rodzeństwo, właśnie zdobywanie informacji i będziemy się po prostu uczyć budować tego nowego, tych nowych odkryć. Oczywiście to jest też, to nie jest znów, żeby to tutaj zainicjować coś, ale <clears throat> wiadomo, że też Jowisz w byku, czyli po prostu tutaj te działania, one też tutaj, czyli jeśli coś dla nas jest wartością, no to tutaj ustawodawstwo też musi być zmienione, tak? Bo jednak Jowisz to też są ustawy, to jest prawo, czyli tutaj też musi to być zmienione i niektóre właśnie Ja podejrzewam, że właśnie tutaj z tym, w koniunkcji z tym Uranem, no coś tutaj jak coś się rozpadnie. Tym bardziej, że planeta Saturn, ona jest tutaj w znaku ryb i ona tutaj rozpuszcza te stare struktury, tak, które nam nie służą. A tak zwyczajnie, tak mniej filozoficznie, no to wiadomo, że to jest pełnia w znaku lwa, że to mogą być romanse, że to mogą być odkryte prawdy o jakimś romansie, to może być spotęgowane przez tego Jowisza na wysoką skalę. Tutaj, ale to są takie niższe wartości, tak? Co jeszcze tutaj może być pokazane? No, o dzieciach coś, czyli dzieci i na pewno to, co dla dzieci jest wartością, to też tutaj być może, że tutaj to wszystko się będzie zmieniało. No, przede wszystkim ja Wam powiem tak, nie idziemy w tym kierunku, żeby się bogacić, tylko idziemy w tym kierunku, żeby więcej pracować swoją podświadomością. I tutaj wiadomo, że wodnik to jest braterstwo, odwaga, wolność. I w tym kierunku będziemy się realizowali, tak? Czyli już takie posiadanie <clears throat> to nie będzie miało takiego dużego znaczenia. I właśnie tutaj ja uważam, że nawet w czasy trzeba wiedzieć, jak się planuje, bo ze względu na to, że tutaj też mogą być jakieś przeciwności. Czyli ten okres taki koniunkcji tego Jowisza z tym Uranem, to postawić właśnie na takie miejsca bezpieczne, gdzie dają bezpieczeństwo. Natomiast Jowisz jak przejdzie do znaku Bliźniąt, no to też są takie zalecane podróże bliższe, niedalekie. Oczywiście tutaj też Jowisz, no to też jest transport, tak? I w Bliźniętach to też będzie transport i to będzie na pewno jakiś, w jakiś sposób ograniczone. Być może właśnie, że na ochronę tego środowiska, tak? Także nasze prace codzienne muszą być bardzo przemyślane, logiczne, takie praktyczne, jak to panna.
by to miało służyć wszystkim. No, pełnia na pewno najgłębszym echem odbije się do znaków stałych, czyli wodnik, lew, byk i skorpion, bo byk i skorpion to kwadratura, tak. Czyli tutaj dla Was, no to, to jest najbardziej odczuwalna ta pełnia. No wiadomo, że znaki powietrza, bliźnięta, waga, bardzo przychylny aspekt, bo do pełni sekstyl, czyli tutaj wy wagi i bliźnięta nie macie problemu dostrzec. Zresztą teraz macie tą erę wodnika i czas wodnika, gdzie to macie w trygonie, czyli odkrywacie w sobie te nowatorskie takie pomysły filozoficzne, odkrycia i to Wam bardzo sprzyja ten okres. <clears throat> Pluton w ogóle Wam będzie sprzyjał. Natomiast, no i oczywiście znaki ognia, strzelec i baran również macie trygon do pełni, tak? Czyli tutaj no coś przychylnego. Natomiast do znaków wodnika sekstyl, czyli też bardzo przychylny okres, tak? Baranki, macie kwadraturę Marsa swojego do, do swojego znaku, czyli tutaj no, zwrócić uwagę należy na te działania właśnie koziorożcowe, czyli po prostu absolutnie tutaj nie władza, nie dążyć do tego, bo to szkoda na to czasu, tylko po prostu na takich skupcie się sytuacjach, które działania w społeczeństwie uzdrowią Was samych, tak? No oczywiście bardzo dużo zależy, wiele zależy od tego, gdzie Wy macie znak lwa i, i znak wodnika. Ja powiem szczerze, że pełnia wypada na moim ascendencie. Też nie mogę do końca przewidzieć, co tak naprawdę, ale ona wypada u mnie na ascendencie. Zobaczę, jak to się u mnie zarysuje.
No i jeszcze zapomniałam o znakach wody, yy, czyli raki, dla, dla Was ta pełnia się yy, przed Wami pokazuje, czyli tutaj jest cała prawda o Was, tak? To, jakim Wy jesteście dla siebie, czy jesteście prawi, czy yy, macie odkryte to wewnętrzne dziecko, yy, teraz yy, być może tutaj yy, maski, niektóre trzeba zdjąć. Skorpiony, no wiadomo, że mówiłam, że macie kwadraturę, czyli to jest niefajny aspekt, być może do zmian. I rybki, no tutaj wiadomo, że ta pełnia, ona się u Was nie widzi. Macie kwinkuns do znaku lwa, ale to, co się nie widzi, to trzeba wyczuć intuicyjnie, tak? Czyli zdajcie się na intuicję i to, że nadchodzi to nowe, że już trzeba mieć nowy sposób myślenia, koniec tej iluzji, koniec tych różowych okularów. Tutaj trzeba popracować swoją podświadomością. No i to tyle, moi drodzy. Życzę Wam wspaniałej pełni. Bardzo filozoficzna pełnia, ale wiadomo, że musimy wszyscy być i się zgrać, żeby zapobiec czemuś, tak? No ale nie wiem, ciężko. Teraz jesteśmy tak podzieleni, a tutaj to wszystko pokazuje, że w grupie siła, tak? Życzę Wam wspaniałej pełni, wspaniałych odkryć. Do usłyszenia, do następnego zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie, papa.